Hej, zapraszam dzisiaj na tutorial do makijażu, który mam właśnie na sobie. Jest to takie dość seksowne, egzotyczne smoky, także jeżeli jesteście zainteresowane, jak wykonać taki makijaż, to zapraszam do oglądania dalej. Jest to trochę taki tutorial, w którym można powiedzieć lekko mnie poniosło, bo jest też taki lekko skomplikowany eyeliner, ale też zresztą widzieliście już pewnie na zdjęciach. Też ten tutorial będzie odrobinę inny od tego, który robię zawsze, ponieważ w większej części będzie to tak jak tak zwany voice over, czyli po prostu narracja, czyli nie będę mówić wraz z robieniem makijażu, tylko właśnie głos będzie nagrany później. Chciałam spróbować coś nowego, zobaczymy, jak się przyjmie, mam nadzieję, że się Wam spodoba, ponieważ pozwala to po prostu na skrócenie czasu tutorialu, a wiem, że nie każdemu chce się oglądać 16 albo 18-minutowego tutorialu. Także mam nadzieję, że ta forma nowa przypadnie Wam do gustu, tak samo jak i ten makijaż. Listę wszystkich kosmetyków, które użyłam, oczywiście macie i pędzli. Znajdziecie w opisie i zapraszam Was do dalszej części tutorialu. No to zaczynamy. Pierwszy cień, którego użyję, to jest taki piękny różowy, który opalizuje na złoto. Jest to kolor Pink Diamond z firmy Motives Cosmetics. Bardzo dużo firm ma w swoim asortymencie takie cienie, więc na pewno znajdziecie jakiś odpowiednik. I ja go nakładam właśnie takim delikatnym, puchatym pędzelkiem na wewnętrzny kącik i prawie że aż do brwi. Drugi cień to jest również z Motives Cosmetics, jest to kolor Vino i jest to taki właśnie brąz, który już jest na pograniczu fioletu, bardzo taki ciemny, burgundowy niemalże cień. I nakładam go w zewnętrznym kąciku, cieniuję delikatnie na środek powieki i nim będziemy tutaj tworzyć to kocie oko, będę go nakładać również w załamanie powieki, ale nie tak jak zawsze, czyli wzdłuż załamania aż do kącika wewnętrznego, tylko właśnie do brwi, czyli taki nadajemy trochę inny kształt oku, taki właśnie bardziej egzotyczny kształt. Następnym krokiem jest roztarcie tego całego cienia. Nałożyłam na puchaty pędzel po prostu puder. Możecie użyć pudru albo po prostu cienia jakiegoś cielistego i rozcieramy, żeby to było ładne przejście koloru, bez żadnych wyraźnych krawędzi. Dalej nakładam ten sam burgundowy cień na dolną powiekę w zewnętrznym kąciku, tak mniej więcej do połowy powieki. I kolejnym krokiem jest nałożenie matowego czerwonego cienia, to jest akurat z paletki Sugarpill. I będziemy go nakładać tutaj powyżej załamania, tak dla akcentu kolorystycznego i po prostu też, żeby ocieplić jeszcze bardziej ten makijaż, to się przy okazji z tym brązowym zmieni w taki właśnie fajny bordowy odcień i wszystko rozcieramy ładnie. A teraz Wam pokazuję, jak ładnie się mieni ten brokat, który za chwileczkę użyjemy. To jest również z Motives Cosmetics Gem Dust, czyli taki brokat, który daje właściwie bardziej niż efekt brokatowy, on daje taki efekt mokrego oka. I nakładam go na korektor, wciskam go po prostu na środek powieki. Ważne, żebyście nakładając korektor na cień, żebyście go wklepywały, a nie posuwały, po prostu popsujecie sobie cały makijaż.
I teraz po prostu płaskim pędzelkiem wciskam ten brokat w korektor, żeby się przykleił. I poprawiam w zewnętrznym kąciku jeszcze raz tym bordowo-brązowym cieniem, żeby to było ładne przejście bez żadnych białych plam od korektora. Kolejnym krokiem jest nałożenie złotego eyelinera. Będziemy go nakładać w wewnętrznym kąciku w taki kształt jakby trójkąta. Ważne, żeby on sięgał mniej więcej do połowy powieki, połowy długości powieki, tak jak kończy się ten bordowy cień, bordowo-brązowy. I taki wyraźny dzióbek robimy w wewnętrznym kąciku, on nam nada takiego właśnie orientalnego wyglądu oczu. I przechodzimy do eyelinera żelowego. Teraz będziemy robić najbardziej spektakularne elementy tego makijażu. Najpierw rysuję eyeliner tak jak zawsze, czyli wzdłuż linii rzęs wyciągam kocie oko. I przechodzimy do najważniejszego elementu, czyli tego właśnie zaznaczonego załamania. Najpierw będę przedłużać tak jakby to załamanie aż do eyelinera, robiąc takie małe pociągnięcie pędzelkiem. Tu już właściwie nie dołożyłam żadnego eyelinera, tylko użyłam dalej tego, co już mam na pędzlu. I rysujemy wzdłuż załamania powieki. Wszystko ma być dość precyzyjne, tego małe, krótkie pociągnięcia dadzą Wam najlepszą kontrolę nad tutaj pędzlem i eyelinerem. I tutaj formuję powyżej załamania tak jakby trójkącik i przechodzimy do tego właśnie cieniowania, czyli kiedy już na pędzelku zostało bardzo mało eyelinera, on już taki jest trochę zaschnięty, wtedy mogę takimi właśnie posuwistymi ruchami, takimi jakby odrywając go od skóry na końcu, tak właśnie tworzy się takie ładne cieniowanie, które nie wymaga właściwie pędzla do blendowania, a bardzo ładnie i estetycznie wygląda. Czas na sztuczne rzęsy, to są Miss Eylure. I przechodzimy do makijażu twarzy. Ja będę opalać i konturować twarz bronzerem z Seny. Tak jak zawsze, pod policzkiem, na czole, tutaj w skroniach i wzdłuż żuchwy. Jest film na ten temat, także jeśli jesteście zainteresowane, to linka szukajcie w opisie. Czas na róż, to jest róż z The Balm. I nałożę go tylko na samą centrum policzka, nie tak jak zawsze od skroni.
I ostatnim krokiem są usta. Ja nałożę taką cielistą pomadkę, to jest również Motives Cosmetics, to jest kolor Brilliant. I to jest bardzo zbliżony kolor do mojego koloru ust. Tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Wszystkie kosmetyki razem z pędzlami znajdziecie wypisane w opisie. Więcej zdjęć tego makijażu znajdziecie na moim blogu, link również jest w opisie. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!